Cześć, nazywam się Mikołaj, co się stało?
Uderzyłam się w głowę.
Jak masz na imię?
Judyta.
Na coś chorujesz? Już udzielę pomocy. Przytrzymałabyś? Bierzesz leki, bierzesz jakieś leki?
Nie.
Rodzice wiedzą, że tu jesteś.
Nie wiedzą.
A wiedzą, że coś się w ogóle stało?
Nie.
A dzwoni po, pan po pogotowie?
Tak, już dzwonię.
Dobrze, już ci pomogę. Czujesz się jakoś słabo?
Mhm, kręci mi się w głowie.
Dobrze. Zaraz zadzwonię po, po, do rodziców.
Mogę wyciągnąć rękę?
Możesz, jak najbardziej. Może zadzwonić, to może zadzwonić do rodziców? Dziękuję. Halo, dzień dobry, Mikołaj Owsianka z tej strony. Ja bym chciał po- poinformować Państwa, że Państwo dziecko uległo wypadkowi, uderzyło się w głowę na ulicy Świerkowej. Pogotowie jest już wezwane. Czy mo- mogliby Państwo szybko przyjechać? Dobrze, dziękuję. Kładziemy osobę w pozycji bocznej, bezpiecznej. Zostajemy przy osobie do, do czasu przyjazdu pogotowia. Kontrolujemy, czy osoba żyje, czy oddycha.
Pomocy! Pomocy!
Dobry, co się stało?
Uderzył, wywaliłam się na kamień i boli mnie.
Hmm. Jak się nazywasz?
Judyta.
Się nazywam Mikołaj. Udzielać pomocy. Ile masz lat?
Dwanaście, to boli.
Zaraz przestanie. Zadzwoni pani, zadzwoni pani po pogotowie.
Dobrze, już dzwonię.
Bierzesz jakieś leki?
Nie, nie.
Chorujesz? Czy rodzice wiedzą, co się, co się stało?
Nie, zaraz do niej zadzwonię.
Dobrze. Dzwoń.
Halo, mamo, przyjedź szybko, wywaliłam się o kamień i... Tak, na Świerkową w Gronowie. Dobra, pa. To boli, no.
Co lubisz robić, powiedz mi.
Mm. Chodzę do straży pożarnej, Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Mhm. Co tam robicie?
Mm.
Jakieś spotkania macie? Do pożarów jeździcie? Czy coś?
Nie jeździmy, jesteśmy za młodzi.
Aha. A tak to co robicie ogólnie w tej straży?
Rozwijamy węże i w ogóle.
Aha, a uczycie się czegoś?
Tak, mam zajęcia niekiedy.
Mhm.
To boli.
Już zaraz będzie boleć, spokojnie.
Ale to boli bardzo mocno.
Co lubisz jeść? Opowiedz mi.
McDonald's.
O, a jaki zestaw?
McChicken.
Też lubię.
Boże, rób to szybciej.
O, bandaż op- oporny.
Długo jeszcze?
Już niedługo. Spokojnie.
Ja nie dam rady.
Jeszcze jeden opatrunek.
To strasznie boli.
Zaraz przestań, spokojnie. Pamiętasz, a pamiętasz, pamiętasz dobrze, jak to się stało?
Wszystko mi przecieka. Szłam i wywaliłam, schodziłam z chodnika i walnęłam się o próg, a tam był kamień.
Mhm.
I to strasznie boli. Ała!
Spokojnie.
Kiedy będzie ta karetka?
Za chwilkę będzie, już spokojnie. Co lubisz oglądać? Oglądasz telewizję?
Tak.
A co oglądasz? Co tam lubisz oglądać w niej?
Różne filmy na przykład.
Mhm.
Mamo! Długo jeszcze?
Nie, już spokojnie.
Ja nie dam rady.
Dasz radę.
To bardzo boli, bardzo. Ja nie wytrzymam.
Masz jakieś, masz jakieś zainteresowania?
Ała! Czytam książki.
Mhm.
Różne.
Opowiedz mi. Jakie książki lubisz?
Tańczę, śpiewam. Nie wiem, Harry'ego Pottera.
Aha. Dobrze.